Elo, chciałem wam przypomnieć o aktualnie trwającym konkursie na kanale, który zakończy się już za dwa dni. Macie tutaj więcej informacji na temat konkursu w opisie oraz w prawym górnym rogu macie anotację do filmu, gdzie jest więcej rozpisane na temat konkursu. Wystartowały na ten moment dopiero dwie osoby, także macie naprawdę duże szanse na wygraną bardzo łatwej gotówki, także zapraszam i wbijajcie Discord, elo. Oj, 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 oj. No tu byłem, tu nie byłem, ale słyszałem, że nie fajne. To mnie nazwą odrzuca. To G G. Nie wiem. Dobra, sprawdźmy to. Zapraszam na mojego Discorda, macie tu link na ekranie i w opisie odcinka jak coś. O, ja tu postać też mam, nie pamiętam tego. Może to z rok pewnie wipe nie było. No i mam itemy do bitki. Jak to przypisać? Jedynka. Dwójka. Też pewnie sieka i tyle. Dając życie. Dobra, czy ja mam jakąś furę? O, dzwonią do mnie. Dobra. Coś tu jest. Ciągnie. Kurde. No i o co tu chodzi? Gdzie ma się tu bić? Mapa. Dobra, jedziemy tam. No. Kurde. No. No dobra. Jest, jest dobrze jak na razie. Nie mam sił po treningu. Ludzie, wybaczcie mi. Okej, okej. Wracam tu zaraz. Tak, obra. A, no bo ja tu ja coś tam zero praktycznie. No i teraz, teraz to ja wam współczuję, ludzie.
Ty odjebała ci szmato.
Okej. Dobra. Jak na razie idzie mi dobrze. Świetnie mi idzie. Do skrzynki. Ja tu coś mam? zero zero. Darmowa skrzynia. Nawet to auto. I koniec. Czyli gówno.
Okej. Mega mi to wyszło. Dobra, lecimy dalej. Serwer w skrócie, nie? Ja teraz pokazuję, jak wygląda gameplay normalnego gracza. Nie wiem, coś takiego kiedyś było na Reachu, że się wchodziło na Reacha, leciało się, ktoś bitka pięć na pięć, ustawiało się bitki i tyle, a to, nie wiem. Jadę i co? Gościu wywalał. Halo, gościu. O kurde. Ale wysiadam jak debil. Ej, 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 ej. Co ja wam tu mogę dużo mówić? No nie wiem. Dla mnie serwer bez sensu, nie wiem, jaki jest sens grania czegoś takiego, bo tu nie ma fanu, jest tylko i wyłącznie ciągle to samo. Jak chcecie się postrzelać, to idźcie na trójce, nie? Ja quitam i żegnam, cześć.